Jedną z cech charakterystycznych, jakie możemy zobaczyć, spostrzec u dzieci, to wrażliwość na obietnice. Tak jak rodzice, powiedzmy, obiecują dziecku, dzieciom, mama, tata, czasem nauczyciele w szkole coś obiecują swoim uczniom i pod tym kątem uczniowie są bardzo, dzieci są bardzo wrażliwi i często przypominają: mamo, tato, obiecałaś, obiecaliście. Witam wszystkich słuchaczy i sympatyków dobrych mediów. Pochwalony Jezus Chrystus. Mamy kolejną niedzielę, tym razem Wniebowstąpienie Pańskie, a więc coraz bliżej do Pięćdziesiątnicy. I w tym ostatnim fragmencie dzisiaj w Biblii Jezus nam pokazuje bardzo ważną rzecz, mianowicie obietnicę. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do kresu doczesności. Inny przykład powie, aż do skończenia świata. I na, do tego miejsca, do tej Galilei Jezus zaprosił uczniów. Czytamy we fragmencie, że uczniowie oddali mu pokłon, a niektórzy jednak mieli wątpliwości. I tutaj właśnie może pojawić się ta postawa właśnie dziecka. Panie Jezu, obiecałeś, że będziesz ze mną aż do końca, że będziesz z nami. Myślę, że warto w takich momentach, kiedy będą, kiedy się pojawią, a wszyscy wiemy, że w momentach naszego życia będą wątpliwości, to jest no, rzecz oczywista w rozwoju wiary, że warto właśnie przyjąć taką postawę dziecka, które mówi do swoich właśnie opiekunów, rodziców, dorosłych: obiecałeś, obiecaliście, że będziecie ze mną, obiecałeś, że mnie nie zostawisz, zwłaszcza w sytuacjach właśnie trudnych, kiedy mamy doświadczenie opuszczenia czy osamotnienia. Wtedy właśnie warto przypomnieć sobie te ostatnie słowa, które Jezus mówi: a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni. Myślę, że warto tutaj <laughs> łapać za słowo Jezusa, tak to właśnie czynią małe dzieci, i mówiąc wprost: Panie Jezu, obiecałeś, że będziesz ze mną. Teraz ja mam jakąś trudność, czuję się osamotniony czy opuszczony nawet, jestem sam. Daj mi doświadczenie tego Twoich słów, że tak powiedziałeś, jestem z Tobą aż do końca Twoich dni, czyli zawsze i wszędzie. Nawet jeśli masz wątpliwości, ja jestem z Tobą. A więc warto wołać w takich momentach trudnych. Ktoś powiedział, że warto od tych chwil nawet nie uciekać, tylko być tym wszystkim i próbować właśnie wołać, tak jak małe dzieci. Obiecałeś, że będziesz ze mną, to teraz daj mi to doświadczenie, bo ja potrzebuję Twojej obecności.
Dlatego dziękujmy Jezusowi dzisiaj za te ostatnie słowa przed Jego wniebowstąpieniem, które, one, które się po prostu sprawdzają. Ale każdy z nas ma różne doświadczenia wiary, wątpliwości, czy może niewiary, a w tym wszystkim jest po prostu obecny Jezus. Więc prośmy o to doświadczenie bardzo często, tym bardziej, że kiedy w tych sytuacjach będziemy doświadczać tych trudności, tego osamotnienia, to kto wie, czy dla kogoś w takim stanie Pan Bóg nie posłuży się każdym z nas jako drugim człowiekiem, który pomoże drugiemu człowiekowi, komuś w takiej sytuacji pokazać: nie bój się, Jezus jest z tobą. Ja jestem z tobą, jestem zwykłym człowiekiem, ale jest ktoś ode mnie ważniejszy, mocniejszy, silniejszy, który jeśli obiecuje, no to spełnia. I tą obietnicą jest Jego obecność. Więc chwała Bogu niech będzie za to, że daje nam obietnicę i za to, że tę obietnicę spełnia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia w następną niedzielę już niebawem. Szczęść Boże.